Hej, a to jeden również z ważniejszych tematów. Ja doszedłem do tego tematu po wielu, wielu latach. Często się chwaliłem przy kolegach różnymi historiami z życia. E, opowiadałem różne historie, które gdzieś tam mi się wydarzyły przy drodze. A wiadomo, że większość facetów, tak jak to powtarzam na filmach, i to się nic nie zmienia, tylko pogłębia wręcz, siedzi przy kufelku piwa przez trzy czwarte życia. Jeżeli ty powiesz pewną historię, to ona jest dla nich na tyle abstrakcyjna, żeby w nią większość z nich nie wierzyło i żeby ich sceptycyzm po prostu wylewał się z ich ust tak, że, <laughs> że po prostu ustawa tego nie przewidziała. I doszedłem po wielu latach do tego, już bardzo dawno temu, żeby mieć dwóch, trzech takich kolegów, z którymi możesz porozmawiać na wszystkie tematy, a nie trzydziestu trzech, któremu, którym coś tam będziesz opowiadał. Ponieważ tych trzydziestu trzech, którzy siedzą, oni po pierwsze nie zrozumieją nigdy tej historii, którą ty opowiadasz, jeśli chodzi o stosunki damsko-męskie, a z tego powodu nie zrozumieją, bo ich loty są zbyt niskie, jeśli chodzi o, o tą kwestię. Ich życie przebiega i będzie przebiegało. To już można narysować taką linią i wyznaczyć. Od czasu do czasu dyskoteka, siedzenie przy kufelku co tydzień z kumplem, e, przy piwku i tak naprawdę dziewięćdziesiąt dziewięć procent kobiet, która, jak nie, jak nie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent kobiet, które przechodzą koło niego przez całe życie, po prostu zawsze będą przechodziły i przechodziły. Każdy z nich oczywiście chciałby, bo nie znam faceta zdrowego, mądrego, inteligentnego, który nie chciałby się spotkać z ładną, ciekawą, atrakcyjną kobietą. Więc jeżeli siedzi ich czterech, ośmiu przy tych swoich kufelkach z piwem i ciągle debatują, a w zasadzie w większości z nich są samotni, to wytłumaczcie mi, dlaczego przy nich możecie cokolwiek powiedzieć. No nie.
Ja zobaczyłem wielokrotnie, że e, gdy opowiedziałem jakąś, jak można poderwać i w jaki sposób łatwo poszło mi czy jakiemuś innemu facetowi z pewną kobietą, to ja opowiadałem kosmos, a w oczach widziałem po jakimś czasie dopiero jakąś nienawiść, sarkazm. No bo jeżeli on się cały czas tylko porusza tutaj, czyli sam z tymi swoimi kumplami, a wieczorem jest na celowniku i ten celownik jest przez dwadzieścia lat, ja po prostu podchodzę od niechcenia, łapię dziewczynę za włosy, biorę od niej numer telefonu, spotykam się z nią, mój kolega robi to samo, jeden czy drugi, bo takich było kilku, a czterech siedzi. Ha, <laughs> aha, znowu. <laughs> W nocy celownik. Strzela na, na oślep wszędzie, gdzie może. I tak mija codziennie każdy dzień życia. Yy, rok ma trzysta sześćdziesiąt pięć czy sześć, nie, już nie pamiętam. I każdy dzień jego jest, bym powiedział, bardzo często dramatem, ponieważ mijają go tabuny, tabuny kobiet, tabuny. A on jest przeważnie ciągle sam. Sam wśród tych pięciu, sześciu, ośmiu kolegów, z którymi ciągle pije piwo, sarkastycznie się wyśmiewa i, i wie, jaki tak naprawdę jest słaby. No bo każdy facet, facet, powtarzam, facet, facet, facet. No jeżeli widzi kobietę, podoba mu się kobieta, no to chyba nie stoi przestraszony przy kufelku piwa i mówi, jejku, zobacz jaka fajna, zobacz jaka fajna, zobacz. Tylko po prostu podchodzi na luzie. Hej baby, <laughs> czy cokolwiek innego, jakikolwiek tekst, ale rozmawia z nią, bierze od niej numer telefonu i urzeczywistnia, urzeczywistnia swoje marzenia, swoje pragnienia, swoje fantazje. Z tą panią albo z inną kobietą, na którą ma ochotę. Ale wyobraźcie sobie, co się dzieje u tego faceta latami, gdzie nie jest w stanie podejść do żadnej kobiety. Nie często jest wykształcony, czasami zaradny, nawet dobrze prosperujący na tym świecie, ale dalej nie jest w stanie odezwać się na trzeźwo do kobiety. I codziennie przemija koło niego pełno pięknych kobiet, do których on Ale widzi takich dżentelmenów jak ja, jak kilku jeszcze innych mężczyzn, którzy podchodzą czasami od tak, od zagadania, od złapania za włosy, od rozmowy, od numeru telefonu. Po prostu spotkają się z tą kobietą. A on, wyobraźcie sobie, co w głowie przez tyle lat, jaki, jaki sceptycyzm im się w głowie układa. No, <laughs> pewnie dałeś radę, nie? <laughs> Te miny skwaszone, ten ym, jad wypływający z nich jest po prostu bezcenny. Bezcenny i jeszcze raz bezcenny. To bym powiedział. Dlatego taka moja rada. Panowie, którzy żyją lekką nogą na tym świecie, czyli wiedzą, co to znaczy podejść do kobiety, yy, rozmawiać z nią, być po prostu na luzie, żyją sobie na luzie w tym świecie. Nie opowiadajcie swoich historii wśród ludzi, którzy są na takim etapie rozwoju w tej dziedzinie. Wy latacie w kosmosie dla nich, oni są tutaj. Więc nigdy, przenigdy nie będziecie ani dobrymi kolegami, ani nie będziecie na tych samych fluidach, bo zawsze albo będą wam zazdrościli, albo będą wam podcinali skrzydła, ale rzadko kiedy będą was dopingowali. Czasami można spotkać pojedyncze egzemplarze takich facetów, którzy naprawdę wniosą w wasze życie coś ciekawego, ale to jest tak jak wygranie w totka. Myślę, że ten film wielu osobom uzmysłowił coś. Wiele osób tego filmu nie zrozumiało, jak zawsze. A ja, jak zawsze, pozdrawiam was z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek i gdybyście mieli problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole jest link do moich szkoleń akademia myślnik d m kropka p l. Zapisz się już teraz. Hej!